Ale pierdzielnąłem, coś pewnie wstaną. A tu Makłowicz. Very nice. No pogoda nas tym razem nie rozpieszcza. Leje. Ale tylko do południa ma lać, więc chyba jest git. Siemano, Scodi z tej strony i jadymy na Nanicon. Jedziemy na Nanicon do Katowic, do Medyka. 3 sierpnia. Pierwszy mój dzień. Jezu, ledwo co włączyłem ten nawiew, już mi kurna zaczynają szyby parować. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak przeszkadzać. No, jedziemy do Katowic, 30 km. Jadymy! No w moment mi wszystko zaparowało, pierdzielona szyba, no. Full metal, kurde i... O fuck. Nie, sir, dobra. Jesteśmy na miejscu, moi mili. Teraz tak, kurde, z parkowaniem to był problem mały, bo musiałem pojechać ulicę dalej, <laughs> ale no stoję. Chyba tu, nie, no tu nie ma zakazu z parkowania, tu jest jakiś też park, także opisałem, że tu ludzie też normalnie stają. No, ja biorę klamory i idziemy! No, jaram się. <laughs> No, idziemy. Jestem tak obładowany. Plecak na plecach. Tasza na ramieniu. I idziemy.
Ale słodziak, o jaki kochany.
O. GoPro odpierdziela. Ciekawe jest taki skromny, bo to jest chyba jeszcze wczesna godzina, to jeszcze prawie nic nie ma. Czuję się trochę jak w jakiejś amerykańskiej szkole. Chodzę z wektorem. <laughs> O. Mam nadzieję, że światło będzie całkiem okej. To nie będzie jakiś, nie wiem, ciemnych tych. O, one były na Riconie. Bardzo ładnie. Beczki, jest tam jeden kubeczek z Valoranta, to jest. Może zejdziemy niżej. Zobaczymy, co tu mają. Kurde, muszę uważać, jak schodzę po schodach, bo no ja tak wyglądam, no. Może być ciekawie, nic nie widzę, co mam pod nogami.
Piękny lektor, piękniutki, piękniutki.
No co tam?
<laughs> Za drogi.
I drogi.
Wiem.
To jest cyma?
Tak, cymka przemalowana.
Z Bachajem.
No oczywiście, ale <laughs> lepszego nie ma.
O, jest do kolekcji, cymogloczek. O.
Co tam, nagrywasz dla kogoś coś?
No, na YouTube'a.
A, spoko. A, lecimy dalej, nie przeszkadzamy.
O. Trzymaj się, miłego komentu.
Jak się zwierzasz, panie kolego?
Scodi.
To jest super, no musisz iść ze mną.
Okej.
Nie no, żartuję. <laughs>
<laughs> To nie strasz mnie.
Nie masz co się martwić.
Ja już mam tak dużo tych kurde tych jeszcze ten.
Nie, spokojnie.
Ja wyglądam jak choinka.
Spokojnie, ja sobie jajcowałem. Chciałem cię po prostu troszeczkę podciągnąć.
No i udało ci się. O nie, chilla zrobił.
Się bałem, że mnie nie wpuszczą na teren konwentu z
Mamy.
Nie, on ma za duży sprzęt. Uważaj.
Ja mam za...
Mówiłam, uważaj.
Próbuję coś tu nagrać, okej? Mamy godzinę za 10, szóstą. Ciri nas wzięła na obiad. Idziemy do Ikei jeść.
Ale mi buty wjeżdżają co chwila.
A mi pady spadają, także to nie ma problemu.
A mi kabura spada, więc no.
A mi i galoty. SCP-3008. MTF-y i Siri.
Wcale nic nie dosypałem.
Za darmo to wiesz.
Panie za darmo! Gościu, jeszcze się pytasz, ty. Fajnie jakby to się nagrało, kurde.
Jeszcze nie jakby.
Tak zwana E. Montaż ręczny, montaż przy
Nie ma perfumy w sumie.
Ja tylko mówię, że to informatyk włączony.
Na włosy, na włosy, na włosy!
Co, komuś cieplutko?
Przypaliło troszkę.
<laughs>
Depilacja.
No czuć, czuć.
Jakie fajne włoski, co nie?
Czuć, czuć.
Już nie mam tych włosków.
Nie, czuć, nie, w sumie było gorące.
Czuć.
Ej, a nie,
To mi to w sumie nie szkoda.
Mi to nie szkoda.
Trochę było gorące, ale...
No, to był pierwszy dzień. Kurwa, już chciałem powiedzieć. Naniconu. Ja teraz jadę do domu. Się przeblac w jakieś bardziej komfortowe ciuszki. Chociaż te są całkiem spoko, ale do spania jednak nie. I jutro Slavic Style wpada i tutaj nie propagujemy żadnych kurde zachowań prorosyjskich. To jest mem. To jest mem. Także no. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że będą te same osoby. <laughs> O, to jest koniec tego filmu, niestety. Drugiego dnia nic szczególnego się nie działo, tylko ja z Kubą żeśmy się przeszli po tych wszystkich stoiskach, co jeszcze byli, pokupowaliśmy jakieś tam pierdołki, przypinki. Ja kupiłem najdroższego pluszaka, kurde, Charmandera. No i nic się nie działo. No, sorry za ten ending tego filmu. Trzymajcie się do następnego. Na razie.